Bo z sołtysem Wiórka wiele razy obiecywaliśmy sobie, że tak sobie usiądziemy na spokojnie i pogadamy o różnych rzeczach, a my ciągle w locie, nie? Albo on miał jakieś zajęcia, jakieś zadania, albo ja miałem jakieś sprawy do załatwienia i ciągle się rozmijaliśmy. Oczywiście kilka tam takich spotkań dłuższych mieliśmy, ale no, ciągle był taki niedosyt i chcieliśmy więcej tej pogaduchy. Nie będzie już okazji, przynajmniej na tym świecie. Mam nadzieję, że tam kiedyś razem w niebie usiądziemy sobie i z Marysiem pogadamy tak od serca. Moi drodzy, chciałem, jemu już nie jestem w stanie tutaj, ale rodzinie chciałem podziękować za postawę pana Mariana. No wiele dobrego dla naszej parafii zrobił. On uczestniczył w tym wszystkim, co właściwie historią naszej parafii. On był i przy zakładaniu parafii, i przy tworzeniu tej kaplicy. Moi drodzy, nieraz Maryś służył mi taką dobrą radą. I to, że ta kaplica wygląda tak, jak wygląda, to jest jego zasługa tak naprawdę. I to potrafię się tam przyznać bez żadnego skrępowania czy wstydu. To on podpowiedział, żeby wyciągnąć ten tunel z kaplicy, żeby kaplicę od środka porządnie zrobić. To jest pomysł naszego sołtysa.
Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju.
Pogrążona w smutku rodzino, drodzy zebrani. Jak trudno żegnać kogoś, kto jeszcze mógł być z nami. Pochylamy dziś głowy nad trumną. Niedługo, bracie, z tobą się ujrzymy. Jużeś tam doszedł, my jeszcze idziemy. Spoczywaj w pokoju.
Szanowni zebrani, przyjaciele, sąsiedzi świętej pamięci Mariana Osucha, panie burmistrzu, koleżanki i koledzy radni Rady Miejskiej w Mosinie. Zebraliśmy się dzisiaj tutaj, aby pożegnać świętej pamięci Mariana, naszego kolegę. Wszyscy dobrze go znaliśmy. Przez wiele lat nasze drogi splatały się ze sobą. Trudno jest uwierzyć, że to już przeszłość i nie uściśniemy sobie więcej rąk. Przyszliśmy oddać mu hołd ze sztandarem gminy, bo zmarły był częścią mosińskiego samorządu, społecznikiem z powołania.
Droga rodzino, szanowni zebrani, jak to już padło, pan Marian Osuch był sołtysem lat 14, 8 lat był radnym Rady Miejskiej, mieszkaniec gminy Mosina i Wiórka.
Padło już wiele słów, nie chciałbym ich powtarzać, tylko chciałbym dopowiedzieć, że w kontekście bycia radnym pan Marian zawsze szukał tego, co dobre, zawsze szukał tego, co wspólne, co tworzy wspólnotę samorządową, co tworzy gminę Mosinę jako Rzeczpospolitą, czyli rzecz wspólną.
Jak już tu wielokrotnie padło, wszyscy znaliśmy tatę. Wiemy, że był niezwykle dobrym, wrażliwym i wspaniałym człowiekiem. I takim go zapamiętamy. Jednakże nie zawsze i nie wszyscy to doceniali. Do końca swoich dni wypełniał misję jako sołtys wsi. Żył tym i miał jeszcze wiele planów, których nie dano mu dokończyć.